Karna kompania dla mężczyzn powstała już na początku sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Do kolonii można było trafić za takie wykroczenia jak kontakt z miejscową ludnością, próbę ucieczki lub posiadanie dodatkowej żywności.
Początkowo więźniowie Strafkompanie byli umieszczani w jednej z sal bloku numer pięć A, później trzy A, aby wreszcie zająć okryty złą sławą blok numer jedenaście, gdzie ostatecznie zajmowali cały parter tego budynku. W tym miejscu więźniowie przebywali do dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, kiedy to przeniesiono ich na teren K L Auschwitz-Birkenau. Moll stanął na czele kolonii karnej prawdopodobnie na przełomie maja i czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Wtedy to z okrucieństwem esesmana zetknął się polski więzień Tadeusz Chruściecki, który wraz z ojcem został osadzony w kolonii dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Jak zapamiętał Chruściecki, Moll, który był szefem naszej kompanii, zabijał własnoręcznie więźniów. Robili to również kapo, sam byłem świadkiem, jak Moll własnoręcznie wpychał łopatą głowę więźnia leżącego w błocie w to błoto, a kapo sypali mordowanemu ziemię na głowę.
Praca w kolonii trwała zazwyczaj cały dzień. Była niezwykle wyczerpująca i odbywała się w atmosferze ciągłych wrzasków i szykan ze strony kierowników komand roboczych.
Jak zapamiętał inny więzień, Kazimierz Szelest, na skutek niezwykle brutalnego traktowania tych więźniów, tak w czasie pobytu w samym bloku, jak i nad wyraz ciężkiej pracy większa część więźniów z tej kompanii karnej ginęła i tylko nieliczni zdołali się ocalić.